Najpierw biurowce, tłok, stolica, ale nadszedł ten czas, jedziemy na wczasy. Mijamy puste polany, czasem ciągnik, kombajn, młyn. Nagle pojawia się pomysł, jedźmy gdzieś, zatrzymajmy się, może Kwidzyn? Pierwsze pytanie, po co? Co tam zobaczę? Okazuje się, że jednak warto. Nowa starówka, zadbane ulice, spokój. Mieszkańcy mówią wprost, ostatnio działające władze wiedzą, co robią.
My nie czujemy się miastem prowincjonalnym.
Wyrazy uznania dla kwidzyńskich lokalnych inicjatyw złożyła pani wicemarszałek Sejmu Ewa Kierzkowska.
Naprawdę czuję się tutaj z Wami znakomicie.
To się podoba.
Jeśli trafia do naszego miasta tak znana osoba, to znaczy, że, że jest jakiś powód odwiedzenia Kwidzyna, a to cieszy włodarzy tego miasta i mieszkańców.
Okazuje się, że można. Kwidzyn ma wyremontowany urząd miasta, porządek na ulicach, nawet w piątkowy wieczór można wyjść bezpiecznie. Miasto miastem, ale wystarczy wyjechać parę kilometrów na północ i po pierwsze mamy przykład świetnie działającego rodzinnego gospodarstwa ojca i syna.
Utrzymujemy od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu sztuk macior i w cyklu zamkniętym wszystko. Dodatkowo jeszcze utrzymujemy trochę bydła, no bo wiadomo, mamy troszkę łąk, zostało buraków około dwudziestu hektarów, kontra-, mamy kontrakt, także do tego pszenicy sześćdziesiąt, grochu dziesięć, pięć fasoli, jęczmień, no i pszenżyto.
Po drugie, dynamiczne panie z lokalnego koła gospodyń wiejskich w zaułku Benowo, położonym zaledwie kilka kilometrów od Kwidzyna.
Po co to jest? Po to, żeby po prostu być razem.
Pogoda nie zawsze musi dopisywać. Dla pań z koła gospodyń wiejskich to bułka z masłem.
Ale serce na dłoni i jeszcze grochówka, tak?
Gołąbki, pierogi, nie z folii, po prostu ugotowały, dla społeczności. Burmistrz przyklaskuje, ludzie się cieszą. Da się?
Powinniśmy sami o to zadbać i pamiętać o tym, że to jest moja miejscowość. To nie jest miasto, to nie jest wieś, to jest moja miejscowość. To jest miejsce, w którym żyję, to jest miejsce, w którym dobrze się czuję, to jest miejsce, w którym mam sąsiadów, znajomych, przyjaciół, w którym chcę być. I w ten sposób najłatwiej jest zacierać te różnice, których tak naprawdę nie ma. One są gdzieś może jeszcze w mentalności, ale warto, abyśmy pamiętali, że to jest moja ojczyzna i to jest moje miejsce.